Piekarnik elektryczny Gorenie o dużej pojemności 77 litrów, wraz z programami dostosowanymi do Twoich potrzeb, pozwoli ci cieszyć się idealnymi wypiekami i domową pizzą. Ciche otwieranie i zamykanie drzwi piekarnika przy użyciu jedynie delikatnego dotyku. Big Space to specjalnie zaprojektowana komora piekarnika Gorenie z pięcioma poziomami pieczenia. Przy użyciu funkcji profesjonalnego termoobiegu można piec jednocześnie na wszystkich pięciu poziomach z gwarancją równomiernej temperatury między poziomami. Wybierając program Pizza, w którym temperatura pieczenia osiąga 300 stopni Celsjusza, przyrządzisz idealną pizzę i inne, podobne wypieki. Rozkoszuj się ulubionymi potrawami bez zbędnych kalorii. Program AirFry został stworzony do przyrządzania smażonych dań bez użycia oleju. Zastosowana technologia pieczenia gorącym powietrzem znakomicie sprawdzi się do przygotowania małych kawałków mięsa, ryb, warzyw i frytek. Piekarnik Gorenie posiada funkcję, która tworzy perfekcyjne warunki do pieczenia z dodatkiem pary. Wystarczy wypełnić płytką tacę wodą i wybrać program Extra Steam. Technologia ta znakomicie sprawdzi się do tworzenia domowego, idealnie wyrośniętego chleba. Piekarnik Gorenie Optibake rozgrzewa się do 200 stopni Celsjusza w zaledwie 5 minut, czyniąc go jednym z najszybszych na rynku. Funkcja Frozen Bake to program stworzony do przygotowywania dań z zamrożonej żywności, którą możesz bezpośrednio włożyć z zamrażarki do piekarnika. Dzięki temu zaoszczędzisz czas, unikając długotrwałego procesu rozmrażania. Wnętrze piekarnika Gorenie pokryte jest wysokiej jakości emalią EcoClean, która zapobiega przywieraniu i zapiekaniu tłuszczu, ułatwiając czyszczenie. Gładka powłoka odbija ciepło do środka piekarnika, co zapewnia mniejsze zużycie energii elektrycznej. Piekarnik wyposażony jest w teleskopowe prowadnice, które gwarantują bezpieczne wysuwanie blach. Piekarnik Gorenie o dużej pojemności, wraz z programami umożliwiającymi pieczenie z parą, to doskonały wybór, który ułatwi przygotowanie nawet najbardziej wymagających posiłków. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.